Cześć, dzień dobry, witam Was bardzo serdecznie. Mam naprawdę dosłownie dwadzieścia kilka minut, żeby nagrać ten filmik i mam nadzieję, że się uda. Tam obok leży Daisy, czyli mój psiak. Ja przychodzę do Was z pierwszym filmem w tym roku i mam nadzieję, że to będzie dla Was i dla mnie jak najlepszy okres w życiu. Że spełnią się nasze marzenia, a jeżeli nie można sięgać tak daleko, daleko, ponieważ y, mówi się przecież, że jeżeli chce się rozśmieszyć Pana Boga, to należy mu opowiedzieć o swoich planach, to przynajmniej niech będzie tu i teraz jak najbardziej łaskawe dla nas. Dobrze, moi drodzy, jeżeli już mm, mówimy o tym, co nas ma spotkać w ciągu następnych dwunastu miesięcy, to ja już troszeczkę, tak, ale tak troszeczkę tych planów czytelniczych mam. Wiem też o kilku premierach, które się wkrótce pojawią. Niektóre z tych książek pojawią się w dłuższej perspektywie czasowej, ale spokojnie, przecież my nigdzie nie musimy galopować. Dla osób, które są tutaj nowe, chciałam powiedzieć, że ja jestem ogromną fanką takiej równowagi i balansu. I to nie będzie dla Was takie miejsce, które będzie Was goniło do zdobywania kolejnych szczytów. Raczej będzie Was motywowało do tego, żeby pracować we własnym tempie i wspólnymi siłami uśmiechać się do siebie i do świata. Ponieważ rozpoczął się styczeń, to na wielu grupach i wiele osób mówi o tym, że będzie brało udzia- udział w różnych czytelniczych wyzwaniach. I wiecie co, ja się tak zastanawiam, ponieważ widzę, że w niektórych osobach jest naprawdę taka jakaś duża presja, żeby przeczytać w ciągu roku pięćdziesiąt książek, sto książek, sto pięćdziesiąt książek, dwieście książek. Ja jestem przeciwniczką takiego patrzenia na literaturę. Uważam, że każde hobby przede wszystkim powinno skupiać się na przyjemności. Nie wiem, jakie wy macie zdanie. Jeżeli przeciwne, to wysłuchajcie mojego i dajcie mi znać w, kom- w komentarzach, o czym wy myślicie, jak wy postrzegacie ten problem. Ja sobie myślę, słuchajcie, że mm, zawsze w moim życiu czytanie to była ogromna przyjemność. Czytam tak naprawdę od trzeciej klasy szkoły podstawowej i bardzo, bardzo to lubię. I nie pozwolę, aby ktokolwiek moje hobby zamienił w coś przykrego. I nie powiem Wam, że nigdy nie dałam się jakoś wkręcić w jakieś takie wyzwania. Kilka lat temu też pomyślałam sobie, że chcę więcej, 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 więcej i tak naprawdę niczym dobrym się to dla mnie nie skończyło. Ja nie jestem fanką szybkiego czytania, ja bardzo lubię i smakują mi powolne lektury. Nie ma w tym nic złego, tak samo jak nie ma nic złego w tym, jeżeli ktoś czyta szybciej niż ja. Myślę, że problem pojawia się dopiero wtedy, jeżeli o czytaniu będziemy myśleć właśnie w kategoriach wyzwania. Ale takiego wyzwania, jeżeli nie przeczytam pięćdziesiąt trzy książki w tym roku, to co? To znaczy się, że jestem gorsza, jestem słabeuszem intelektualnym, albo mam o sobie źle myśleć? Słuchajcie, nie. Być może Was zdziwię, ale ja tak naprawdę w ogóle nie liczę książek, które przeczytałam. Ani w ubiegłym roku, ani dwa lata temu. Od wielu lat notuję sobie, robię notatki na, portal, na jednym z portali i tam po prostu stawiam oceny książkom. Część z nich opatrzona jest moją recenzją, opinią. Od prawie już czterech lat prowadzę także swoją stronę Blog pod Małym Aniołem i tam ukazują się moje recenzje. Ale o wielu książkach, które przeczytałam, albo przeczytałam do połowy, albo przeczytałam jedną czwartą, tak naprawdę nigdy Wam nie powiedziałam, bo mnie się po prostu te książki nie podobały, nie przypadły mi do gustu. Na różnych etapach życia w różny sposób patrzyłam na ten problem. Był taki okres w moim życiu, że mówiłam, że muszę przeczytać daną książkę, muszę ją dokończyć do ostatniej strony, żeby powiedzieć, że ona mi się na pewno nie podoba. Teraz już mam troszeczkę inne nastawienie i jeżeli mm, nie jestem w stanie związać się z książką w ciągu pierwszych dwóch, trzech rozdziałów, to wtedy nie podejmuję kolejnych prób. Wiecie co, czasami może być to y, błędna ścieżka, ponieważ tak jak opowiadałam Wam, o Daisy, cześć psie, tak jak Wam opowiadałam jakiś czas temu, muszę się przywitać, kochanie, tak jak opowiadałam Wam jakiś czas temu o książce Soledad, bardzo szybko po prostu przestałam, porzuciłam lekturę, a później dowiedziałam się od Kingi z Przeczytane, Napisane, że jest to, jest, że jest to jej najlepsza powieść ubiegłego roku. Byłam naprawdę bardzo zdziwiona. Więc ta moja zasada nie zawsze się sprawdza, ale myślę, że w większości przypadków w ciągu mojego życia naprawdę, jeżeli coś mi kompletnie nie podchodzi, to wiecie, może być to tak, że po prostu dana książka jest nie dla mnie albo nie na ten etap życia. Wracając do wyzwań czytelniczych, mnie przeraża to, że tak bardzo często pozwolimy sobie wchodzić na głowę i przejmujemy zdanie innych osób. Wiecie, jeżeli coś jest naszym własnym przekonaniem, to okej. Jeżeli y, mierzymy się sami z sobą, to też jest okej.
Gorzej, jeżeli zaczynamy ścigać się z innymi ludźmi. Moim zdaniem, z, z mojej perspektywy jest to naprawdę bardzo słabe i porównywanie się z kimkolwiek często kończy się porażką, jak, jak, jakąś goryczą, bo wedle zasady, że trawa jest zawsze bardziej zielona u sąsiada, yy, będziemy później porównywali się do kogoś innego. Nie radzę. Za każdym razem, kiedy w życiu porównywałam się do kogoś innego, wychodziłam na tym zawsze źle. Myślę, że porównywanie się z samym sobą, czyli w stosunku do swoich osiągnięć zeszłorocznych, sprzed dziesięciu lat, dziesięć lat temu, czekajcie, teraz w marcu będę miała czterdzieści pięć, czyli dziesięć lat temu miałam dokładnie trzydzieści pięć lat i tak naprawdę moje dziecko rozpoczynało naukę w szkole podstawowej. Prawda jest taka, że wtedy bardzo dużo czasu musiałam jej poświęcić, spędzałam z nią bardzo dużo czasu. Teraz to się troszeczkę zmieniło, ponieważ mam już córkę, która chodzi do przedostatniej klasy liceum i ona z wieloma rzeczami sobie radzi sama. Bardzo, jak ostatnio widzieliście na jednym z filmów, rzeczy robimy wciąż razem, bardzo lubimy rozmawiać. Natomiast ta, ten czas, który wcześniej musiałam poświęcić na pracę z nią, przygotowaniu, odprowadzanie na różne zajęcia, mogę teraz poświęcić na przykład czytając. Więc niech każdy mierzy siebie swoją miarą i mm, konformizm w życiu nie zawsze wychodzi nam na dobre, chociaż ja wiem, że on jest bardzo często wygodny. Ja w większości przypadków jestem chyba nonkonformistką, co również nie zawsze jest dla mnie dobre, ale y, potrafię czasami y, tupnąć nogą, powiedzieć sobie, y, zastanów się, zastanów się, którędy ty y, chcesz podążać. I tak właśnie jest z czytaniem. Dla mnie lektura jest ogromną przyjemnością, zawsze y, tak lubiłam spędzać czas. I cóż za różnica, czy prze-, przeczytam piętnaście książek, czy przeczytam mm, ich trzy razy tyle, pięć razy tyle. Trudno bardzo mi jest uwierzyć, że czytając bardzo szybko zapamiętuje się szczegóły, że zap-, zapamiętuje się przede wszystkim emocje. Opowiadałam Wam ostatnio, że ja spędzam czas, tam sobie zostawiłam książkę, więc pozwólcie, że s-, że spojrzę, bo wiecie co, ja wciąż nie potrafię zapamiętać tego tytułu. Serce jak smoła. I ta książka ma tysiąc stron. Czytam ją już od tygodnia i zostało mi jeszcze do końca dwieście stron. Dużo, mało, ale czy ja się tak naprawdę muszę gdzieś spieszyć?
Myślę, że nieważne jest to ile, ważne jest jak. Jeżeli ktoś ma taki moment w swoim życiu, że może dużo czytać, ma na to czas, ma na to siły, warunki są po prostu sprzyjające, to siłą rzeczy będzie bardziej aktywnym czytelnikiem niż ktoś, kto ma małe dziecko, kto ma intensywny okres w życiu zawodowym. Dopasowujmy wszystko do siebie. Radzę Wam, nie porównujcie się z nikim, ponieważ, tak jak powiedziałam, nigdy nie wiemy, co dzieje się w czyimś życiu, a to, że ktoś Wam um, przedstawia jakiś swój obraz, jakiś swój wizerunek w internecie, trzeba się najpierw zastanowić tak naprawdę, um, czy ten wizerunek jest zgodny z rzeczywistością, bo jeżeli, wiecie, wszystko to, co przedstawiamy w internecie, jest po prostu fragmentaryczne. I bądźcie dla siebie dobrzy. Ja zamierzam skończyć Serce jak smoła. Następna powieść, o której Wam już też powiedziałam, że nie zdążyłam jej przeczytać w ubiegłym roku, to jest powieść pani Zofii Mąkosy. Bardzo się cieszę na lekturę. Też nie będę z, z nią gnać. Ostatnio zadałam pytanie wczoraj swojej serdecznej koleżance, jaką książkę chciałaby dostać na urodziny. I ym, powiedziała, że chciałaby przeczytać y, lekcję chemii, o której Wam również tutaj opowiadałam. Zostawię Wam y, link do tej powieści w, komen- w sekcji y, komentarzy. I ym, to jest taka powieść, z którą naprawdę fajnie jest rozpocząć swoją przygodę, wejść w tak czytelniczo y, w nowy rok, bo to jest książka o silnej kobiecie, dla kobiet. Myślę, że to jest na pewno książka taka, która pozwoli nam spojrzeć z, op- op- z optymizmem w przyszłość i może powiedzieć: hej, tobie również może się udać. Słuchajcie, niech każdy szyje sobie swoje marzenia i pragnienia na miarę tego, jaką ma aktualnie sytuację. Tak jak powiedziałam, ja liczę na to, że w tym roku uda się prze- przeczytać kilka, kilkanaście, kilkadziesiąt dobrych książek. Jak życie się ułoży, czas pokaże. Czy to ważne dla mnie, żeby czytać? Tak, dla mnie to jest bardzo ważne. Ja nie umiem bez tego żyć. Niektórzy mówią, że nie potrafią. Pamiętam taką rozmowę z Kasią z Sieczyta. Kasia, pozdrawiam Cię i przepraszam, że kolejny raz mówię tutaj o Tobie, ale chyba tak najłatwiej mi się tutaj w tej rozmowie do tego odnieść, co Ty powiedziałaś, że czujesz się źle, kiedy danego dnia chociaż trochę nie przeczytasz. Ja też tak mam i chociaż kilka linijek naprawdę daje mi dobre um, poczucie, ta, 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 poczucie takiego dobrostanu, ja się po prostu sympatycznie i milej y, czuję. Y, mówiłam Wam już chyba też, że y, przed zaśnięciem y, bardzo lubię czytać Storytel. Kiedy będę dzisiaj gotować obiad, to na pewno też y, odpalę aplikację. Y, zaraz pozwólcie, że Spojrzę i już Wam pokażę. U mnie na półce w Storytelu jest Anioł na śniegu. Spójrzcie. Jestem już w trzecim rozdziale. To jest kontynuacja pierwszej y, powieści z tej serii pani Joanny Szarańskiej, czwarta strona. Jest równie zabawna co pierwsza część, przyjemna, y, ale tak jak powiedziałam, y, słucham książki optymistycznej, ciepłej, takiej, która y, pozwala mi na to, żeby równocześnie gotować obiad, zajmować się sprawami takimi życia codziennego. Nawet y, czasami wiem, że to nie do końca y, dobrze, ale chodzę y, na spacer z kudłaczem, czyli z Daisy, słuchając y, książek. Y, to tyle y, w temacie wyzwań czytelniczych. Jeżeli macie ochotę wziąć w takim y, wyzwaniu udział, jeżeli chcecie w tym roku przeczytać pięćdziesiąt, sto, tysiąc książek, wasza wola, nie zamierzam tego krytykować, natomiast chciałabym Wam powiedzieć jedno. Myślcie o sobie. Jeżeli czujecie, że tego właśnie pragniecie, to czemu nie? A jeżeli macie taką motywację, że to są bardziej cudze pragnienia, to nie idźcie w tę stronę. Poszukajcie swojej własnej. Dużo uśmiechu, miłego dnia. To dzisiaj nie będzie jakoś um, super długi film, ale tak jak powiedziałam, o nie, ja już znowu mówię prawie piętnaście minut. Dobrze, słuchajcie, wystarczy na dzisiaj. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Życzę Wam jeszcze raz udanego roku. Niech to będzie dobry czas w Waszym życiu. Do usłyszenia.